Aplikacja VATcheck to narzędzie, dzięki któremu możesz za pomocą kilku kliknięć zweryfikować swój plik JPK VAT pod kątem merytorycznym. Aby to zrobić, załaduj plik do naszej aplikacji poprzez prosty mechanizm drag and drop. Następnie uruchom analizę i już po chwili otrzymasz wyniki testów. Aplikacja VATcheck obejmuje prawie 40 testów merytorycznych, co skutecznie ograniczy Twoje ryzyko podatkowe. Analizuje takie parametry jak moment powstania obowiązku podatkowego, terminowość wystawienia faktur, zgodność danych kontrahentów czy duplikaty faktur. Taka analiza pozwoli Ci wychwycić i poprawić błędy przed wysyłką Twoich plików JPK VAT do Urzędu Skarbowego. Aplikacja jest dostępna online, dzięki czemu dostęp do niej może mieć kilku użytkowników jednocześnie. Oprócz gotowych testów zawartych w naszej aplikacji możemy personalizować nasze narzędzie i dodawać kolejne testy dopasowane do Twoich potrzeb. Wybierz bezpieczeństwo podatkowe z MDDP i aplikacją VATcheck.